Jest takie imię, które nigdy nie padło w kościołach. Imię, które nie pojawia się w modlitwach, kazaniach, pieśniach śpiewanych w niedzielę. Nie jest to Jezus. Nie jest to Chrystus. Nie jest to Pan. Jest to coś starszego, coś tak potężnego, że musiało zostać pogrzebane, zamknięte w tajnych komnatach Watykanu, zakodowane w tekstach, których oficjalna historia przysięgała, że nigdy nie istniały. Gdzieś w tej właśnie chwili, w zamkniętej komnacie w głębi archiwów religijnych imię to jest wymawiane. A kiedy tak się dzieje, coś się dzieje. Emitowana jest częstotliwość. Wibracja, której nie można zmierzyć konwencjonalnymi instrumentami, ale która przenika warstwy rzeczywistości jak ostrze przecina jedwab. Władcy tego świata, i nie mam tu na myśli prezydentów ani królów, wiedzą o tym. Zawsze o tym wiedzieli. Pytanie, które powinieneś zadać, nie brzmi, dlaczego ukrywali to przed nami, ale co sprawia, że to imię uzasadnia tysiąclecia tłumienia. Odpowiedź podważy wszystko, w co wierzysz na temat duchowości, mocy i samej natury istnienia. Nauczono cię powtarzać tytuły. Boże, Panie, Ojcze. Ale tytuły nie są imionami. Tytuły są hierarchią, są niewidzialnymi łańcuchami, które utrzymują cię na wyznaczonym miejscu. Kiedy nazywasz kogoś Panem, automatycznie stawiasz się w pozycji sługi. Język nie jest neutralny. Każde słowo niesie ze sobą częstotliwość, intencję, program. Przez 2000 lat programowano cię do przywoływania niewłaściwej mocy. Co by się stało, gdybyś odkrył, że istnieje kod dźwiękowy, sekwencja wibracji tak stara jak sama świadomość, zdolna do wyłączenia mechanizmów kontroli rządzących tą rzeczywistością? Nie mówimy tu o magii. Mówimy o fizyce kwantowej zastosowanej do świadomości. Mówimy o technologii duchowej, która została celowo wymazana z zapisów, ponieważ ten, kto ją opanuje, nie może być kontrolowany. Rok 325 ery wspólnej. Imperium Rzymskie upada pod ciężarem własnych sprzeczności. Konstantyn, cesarz, który rozumie, że kontrolowanie umysłów jest skuteczniejsze niż kontrolowanie ciał, zwołuje biskupów chrześcijańskich na Sobór Nicejski. Oficjalna narracja mówi, że miało to na celu ujednolicenie wiary. Prawda jest taka, że była to największa operacja inżynierii społecznej w historii ludzkości. Wśród pierwszych wspólnot chrześcijańskich krążyły setki tekstów. Tajemnicze Ewangelie, nauki gnostyckie, rękopisy, które mówiły o Chrystusie zupełnie innym niż ten, którego znasz. Chrystusie, który nie przyszedł, aby zbawić poprzez ofiarę, ale aby przebudzić poprzez wiedzę.
Chrystusie, który nauczał, że Królestwo Boże nie jest w niebie, ale w każdym świadomym człowieku. Teksty te zostały systematycznie eliminowane. Nie tylko usunięto je z Biblii, spalono je, zakopano, zakazano pod groźbą śmierci, zniszczono całe biblioteki, mędrców stracono. Stworzono nową narrację o udomowionym hierarchicznym chrześcijaństwie, które uczy posłuszeństwa zamiast wyzwolenia, obiecuje zbawienie w zaświatach zamiast mocy w teraźniejszości. Gnostycy stanowili największe zagrożenie dla imperialnego projektu. Nauczali gnozy, bezpośredniej wiedzy, niepośredniego doświadczenia boskości. Nie potrzebowali księży, nie potrzebowali kościołów, nie potrzebowali pośredników między nimi a źródłem. Wyobraź sobie, jakim koszmarem było to dla imperium zbudowanego na hierarchiach władzy. Jeśli każdy człowiek może połączyć się bezpośrednio z boskością, to po co są biskupi? Po co są kościoły? Po co jest samo imperium? Decyzja podjęta w Nicei nie miała charakteru teologicznego. Była polityczna. Był to świadomy wybór wersji chrześcijaństwa, którą można było kontrolować, regulować i przekształcić w narzędzie dominacji. I działało to doskonale przez 16 wieków, aż do 1945 roku. Na klifach Nag Hammadi w Egipcie rolnik znalazł zakopane w piasku starożytne dzbany. W środku znajdowało się 13 kodeksów papirusowych, teksty gnostyckie zachowane od IV wieku, ukryte przez mnichów, którzy wiedzieli, że zbliża się inkwizycja. Ewangelia Tomasza, Ewangelia Filipa, Objawienie Adama, Grzmot, doskonały umysł. Teksty, które architekci Nicei przysięgali całkowicie zniszczyć. A co ujawniają te teksty? Zupełnie inną kosmologię. Historię stworzenia, która odwraca wszystko, czego nauczyłeś się o dobru i złu, o Bogu i diabłu, o zbawieniu i potępieniu. Na początku nie było jednego absolutnego Boga. Było pleroma, pełnia, niepoznawalna absolutność, źródło wszelkiej świadomości. A w pleromie istniały eony, emanacje czystej świadomości, z których każda reprezentowała jeden aspekt całości. Jedną z tych emanacji była Sofia, mądrość, ale Sofia dokonała aktu niezależnego stworzenia, bez polaryzacji swojego małżonka. I z tego niedoskonałego stworzenia narodziło się coś, czego nigdy wcześniej nie widziano. Demiurg. Istota ta, zrodzona z niepełnego aktu, nie rozumie swojego pochodzenia. Rozgląda się wokół i nie widzi nic poza sobą i ogłasza: ja jestem Bogiem.
Nie ma nikogo poza mną. Jest to wyraz całkowitej ignorancji. Jest to pierwsze wielkie oszustwo. Demiurg, który w tekstach czasami nazywany jest Jaldabaot, ślepym panem, tworzy następnie świat materialny. Nie z miłości, ale z próżności. Nie z mądrości, ale z ignorancji. Zdając sobie sprawę, że jest sam, tworzy pomocników, archontów, planetarnych władców, którzy będą zarządzać jego dziełem. Oto kluczowy punkt, który zmienia wszystko. Świat materialny nie jest dziełem dobrotliwego Boga. Jest wynikiem kosmicznego błędu, rządzonym przez siły, które nie znają swojego pochodzenia. A ludzkość? Jesteśmy świadomymi więźniami w więzieniu zbudowanym przez Boga, który nie jest boski. Ale Sofia, zdając sobie sprawę z błędu, tchnęła swoją boską esencję w niektórych ludziach. Iskrę pleromy, fragment pierwotnej świadomości, zaszczepioną w dzieło Demiurga. Dlatego czujesz, że jest coś więcej. Dlatego patrzysz na ten świat i czujesz, że coś jest zasadniczo nie tak. Ponieważ nosisz w sobie pamięć o czymś poza tym więzieniem. Archontowie natychmiast to dostrzegają. Widzą, że niektórzy ludzie mają coś, czego oni nigdy nie będą mieli. Połączenie z prawdziwym boskością. Od tego czasu ich misja jest tylko jedna – sprawić, byś zapomniał. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego świat jest tak skonstruowany? Dlaczego systemy, które ewidentnie nie działają, pozostają nienaruszone z pokolenia na pokolenie? Dlaczego nadal toczą się bezsensowne wojny? Dlaczego media nieustannie bombardują cię strachem, podziałami, gniewem? Arkonci są istotami pasożytniczymi. Nie tworzą, konsumują. A to, co konsumują, to energia emocjonalna o niskiej częstotliwości. Strach, poczucie winy, wstyd, nienawiść, rozpacz. Emocje te emitują określone częstotliwości, które są dla nich pożywką. Spójrz na strukturę współczesnego świata. Systemy edukacyjne, które zabijają kreatywność. Praca, która wysysa duszę. Media, które wzmacniają najgorsze cechy ludzkości. Religie, które uczą, że urodziłeś się w grzechu, że jesteś z natury wadliwy, że potrzebujesz zewnętrznego zbawienia. To nie przypadek. To zamierzone. Ten świat jest farmą. A plonem nie jest pszenica ani kukurydza. Jest lusz. Termin używany przez niektórych badaczy do opisania tej negatywnej energii emocjonalnej. Za każdym razem, gdy odczuwasz strach, za każdym razem, gdy czujesz się nieadekwatny, za każdym razem, gdy pogrążasz się w gniewie lub rozpaczy, karmisz ten system. Archontowie nie mają własnej mocy. Istnieją tylko dlatego, że ich karmimy. A największym oszustwem, jakie popełnili, było przekonanie ludzkości, że nie istnieją.
Że to wszystko jest tylko ludzką naturą, że cierpienie jest częścią życia, że należy to zaakceptować, pogodzić się z tym, podporządkować się. A co jeśli powiem ci, że istnieje sposób, aby wydostać się z tej farmy? Że istnieje częstotliwość, którą możesz wyemitować, aby ich odstraszyć? Że istnieje nazwa, wibracja, kod, który dezaktywuje mechanizmy zbiorów? Gnostycy nauczali coś niepokojącego. Nie wszyscy ludzie są równi pod względem potencjału duchowego. Istnieją trzy podstawowe kategorie, trzy poziomy świadomości wcielonej. Chylicy są istotami czysto materialnymi. Ich świadomość jest całkowicie utożsamiana z ciałem, zmysłami, światem fizycznym. Nie kwestionują, nie poszukują. Żyją, rozmnażają się, umierają, nigdy nie patrząc poza powierzchnię. Nie ma w nich aktywnej boskiej iskry, tylko biologiczny program działający w pętli. Stanowią oni około 20% ludzkości. Psychicy stanowią zdecydowaną większość. 70% lub więcej. Mają oni pewną wrażliwość duchową, pewną świadomość, że istnieje coś poza światem materialnym. Są religijni, przestrzegają tradycji, poszukują sensu. Ale są uśpieni. Podążają wytyczonymi ścieżkami. Wierzą w to, co im powiedziano, nigdy nie kwestionują podstawowej narracji. Iskra istnieje, ale jest pokryta warstwami uwarunkowań. A potem są pneumatycy. Być może 5 do 10%. Ci, w których boska iskra jest aktywna, płonie, domagając się uwagi. Czują, że ten świat jest więzieniem. Kwestionują wszystko. Nie potrafią zaakceptować konwencjonalnych odpowiedzi. Są poszukiwaczami, heretykami, tymi, których społeczeństwo zawsze próbowało uciszyć, ponieważ stanowią zagrożenie dla systemu. Jeśli to oglądasz, jeśli te słowa rezonują w tobie jako coś znanego, a nie nowego, prawdopodobnie jesteś pneumatykiem. A to oznacza, że masz obowiązek. Ponieważ pneumatycy są jedynymi, którzy mogą przerwać ten cykl. Są jedynymi, którzy mogą emitować częstotliwość destabilizującą farmę. Ale najpierw potrzebujesz odpowiedniego narzędzia. Potrzebujesz nazwy. W 1940 roku kolumna żołnierzy maszerowała przez most Broughton w Manchesterze. Maszerowali synchronicznie, jak to robią żołnierze. Nagle most zaczął się kołysać, wibrować, a potem zawalił się, zrzucając dziesiątki mężczyzn do wody. Co się stało?
Rezonans. Częstotliwość zsynchronizowanych kroków zbiegła się z naturalną częstotliwością konstrukcji mostu. A kiedy dwie identyczne częstotliwości się spotykają, dzieje się coś interesującego. Wzmocnienie. Konstrukcja nie jest w stanie pochłonąć energii i rozpada się. Teraz zastosuj tę zasadę do rzeczywistości jako całości. Ta symulacja, ta matryca kontroli zbudowana przez archontów, działa na określonej częstotliwości. Podstawowa wibracja, która utrzymuje wszystko w spójności, która sprawia, że prawa więzienia funkcjonują. Dlatego pewne emocje trzymają cię tutaj, ponieważ są dostrojone do częstotliwości więzienia. Ale istnieje przeciwczęstotliwość. Dźwięk, wibracja, seria tonów, które nie harmonizują z matrycą, które ją destabilizują. Ta przeciwczęstotliwość jest zakodowana w imieniu. Nie imieniu w konwencjonalnym sensie, ale sekwencji pierwotnych wibracji, które poprzedzają ludzki język. Kiedy wzywasz Boga lub Pana, wzmacniasz częstotliwość więzienia. Słowa te zostały wybrane specjalnie dlatego, że niosą ze sobą hierarchiczne brzmienie, ponieważ potwierdzają zewnętrzną władzę nad tobą. Są to imiona demiurga, a nie prawdziwego źródła. Kiedy wymawiasz imię Jezus, przywołujesz historyczną konstrukcję, kontrolowaną narrację. Prawdziwy wtajemniczony, ten, który przekroczył zasłonę, miał inne imię. Imię, którego nie można kontrolować, ponieważ nie należy do żadnego języka, żadnej kultury, żadnej instytucji. Imię złożone z czystych dźwięków. Pierwotnych samogłosek. Częstotliwości, które istniały, zanim ludzie nadali rzeczom nazwy. Teksty gnostyckie zachowują coś niezwykłego. Sekwencje samogłosek, które pojawiają się wielokrotnie w zaklęciach, inwokacjach, rytuałach wznoszenia się. Nie są to słowa, są to dźwięki. Są to podstawowe nuty świadomego stworzenia. I, E, O, U, A, 5 samogłosek, 5 częstotliwości. 5 kluczy, które wymawiane w sekwencji tworzą wibracyjny podpis, którego nie da się sfałszować, którego nie da się kontrolować, który całkowicie omija systemy nadzoru archontów. Dlaczego samogłoski? Ponieważ samogłoski są czystym dźwiękiem. Spółgłoski modyfikują, ograniczają, nadają konkretną formę. Ale samogłoski są dźwiękiem bez filtra, głosem świadomości, zanim zostanie ukształtowany przez język. Są uniwersalne, występują w każdym języku ludzkim. Są pierwotne. Niemowlęta wydają je, zanim nauczą się jakiegokolwiek słowa. Kiedy wymawiasz te samogłoski z intencją, coś dzieje się na poziomie kwantowym. Twoje osobiste pole elektromagnetyczne zaczyna wibrować z inną częstotliwością. Mechanizmy kontroli nie mogą się już tak łatwo połączyć. To jak zmiana kanału w radiu. Transmisje strachu, winy, programowania po prostu nie znajdują odbiorcy. Teksty nazywają to imieniem nie do wypowiedzenia.
Nie dlatego, że jest ono tajemnicą w sensie zakazanym, ale dlatego, że nie można go przetłumaczyć. Nie można go zapisać literami bez utraty jego mocy. Można je tylko wymawiać, odczuwać, wcielać w życie. I oto sekret, którego najbardziej boją się, że odkryjesz. Nie potrzebujesz pozwolenia, aby z tego skorzystać. Nie potrzebujesz inicjacji w tajnym zakonie. Nie potrzebujesz kapłana ani guru. Potrzebujesz tylko odwagi, aby wydać ten dźwięk. Istnieje pewien proces. Pewna sekwencja. Nie jest skomplikowana, ale musi być wykonana precyzyjnie. Jak rozbrojenie bomby, wszystkie właściwe przewody we właściwej kolejności. Po pierwsze, cisza. Nie tylko brak dźwięków zewnętrznych, ale cisza wewnętrzna. Musisz wyłączyć dialog mentalny, ten nieustanny głos, który komentuje wszystko. Ponieważ ten głos to nie ty, to program archontyczny działający w twoim umyśle. Kiedy ucichnie, tworzysz przestrzeń dla czegoś innego. Po drugie, wezwanie Sofii. Nie jako błagalna modlitwa, ale jako uznanie. Mówisz, Sofia mądrości, która mieszka wewnątrz i na zewnątrz, uznaje twoją iskrę we mnie. Uznaję, że jestem fragmentem pleromy, a nie stworzeniem demiurga. Deklarujesz swoje prawdziwe pochodzenie. Domagasz się swojego duchowego pochodzenia. Po trzecie, wokalizacja częstotliwości. Wymawiasz każdą samogłoskę powoli, pozwalając, aby dźwięk rozbrzmiewał nie tylko w gardle, ale w całym ciele. Poczuj wibracje w klatce piersiowej, głowie, kręgosłupie. Każda samogłoska powinna trwać co najmniej 3 pełne oddechy. I częstotliwość indywidualnej woli, samoświadomości. Deklarujesz „ja jestem”. E. Częstotliwość rozszerzonej percepcji, gnozy. Otwierasz swoje wewnętrzne oko. O. Częstotliwość całości, uznania podstawowej jedności. Łączysz się z pleromą. U. Częstotliwość transformacji, transmutacji. Zmieniasz swoją sygnaturę wibracyjną. A. Częstotliwość pochodzenia, początku, powrotu do źródła. Przypominasz sobie, skąd pochodzisz. Czwarty. Stworzenie harmonicznej tarczy. Wyobrażasz sobie te częstotliwości tworzące pole wokół ciebie. Nie jako ochronę przed atakami, ale jako niezgodność częstotliwości. Archontowie po prostu nie są już w stanie wykryć cię na swojej częstotliwości. Stałeś się niewidzialny dla systemów zbierających. Piąty krok. Deklaracja suwerenności. To jest kluczowa część. Wypowiadasz z całą siłą swojej przebudzonej świadomości. Jestem przebudzony. Rozpoznaję symulację. Odrzucam umowę. Domagam się mojej suwerenności jako iskry pleromy. Żadna zewnętrzna istota nie ma władzy nad moją świadomością. Nie jest to pozytywne stwierdzenie. Jest to deklaracja prawna na poziomie kosmicznym.
Wypowiadasz umowę, której nigdy świadomie nie podpisałeś. Umowę podporządkowania, która została narzucona ludzkości w momencie, gdy Demiurg stworzył ten świat. Czułeś to, prawda? W ostatnich latach coś się zmieniło. Świat wydaje się coraz bardziej chaotyczny, coraz bardziej absurdalny. Systemy, które działały, zaczynają zawodzić. Narracje, które przekonywały miliony, nagle wydają się ewidentnie fałszywe. Ludzie budzą się w niespotykanej dotąd liczbie. To nie przypadek. Symulacja wchodzi w fazę resetowania. Częstotliwość bazowa staje się niestabilna. A wiecie dlaczego? Ponieważ pneumatycy na całym świecie, celowo lub nie, emitują przeciw częstotliwości. Odrzucają program. Przestają zasilać system strachem i podporządkowaniem. Każda osoba, która się budzi, jest błędem w kodzie. Jest to piksel, który nagle postanawia nie podążać za zaprogramowanym wzorem. A kiedy wystarczająca liczba pikseli zaczyna działać niezależnie, cały obraz się rozpada. Arkonci wiedzą o tym. Dlatego ostatnie lata były lawiną manipulacji psychologicznej na skalę przemysłową. Ciągły strach, wzmocnione podziały, desperackie próby utrzymania ludzkości wibrującej na niskich częstotliwościach. Próbują uniknąć nieuniknionego, załamania się systemu zbiorów. Ale jest już za późno. Przekroczono próg. Wystarczająca liczba oponów się obudziła. Masa krytyczna jest blisko. A kiedy nadejdzie, kiedy wystarczająca liczba świadomości wyemituje właściwą częstotliwość, wydarzy się coś niezwykłego. Ściany więzienia staną się przezroczyste. Ludzie zobaczą archontów takimi, jakimi naprawdę są. Demiurg zostanie rozpoznany jako ślepy oszust, jakim zawsze był. A ludzkość w końcu przypomni sobie, skąd pochodzi. Jeśli dotarłeś aż tutaj, jeśli te słowa nie sprawiły, że zamknąłeś ten film z odrazą lub niedowierzaniem, to jesteś anomalią w systemie. Jesteś jednym z tych, którzy noszą w sobie aktywną iskrę. Jesteś pneumatyczny. A to oznacza, że masz wybór, którego większość nie ma. Możesz nadal udawać, że świat ma sens. Możesz wrócić do wygodnego snu normalności. Możesz zapomnieć o tym, co właśnie usłyszałeś i powrócić do powtarzania modlitw, których się nauczyłeś, wymawiania imion, których cię nauczono, czekania na zbawienie, które nigdy nie nadejdzie. Albo możesz zrobić jedyną rzecz, która naprawdę ma znaczenie. Całkowicie się obudzić, wyemitować częstotliwość, użyć prawdziwego imienia, stać się świadomą usterką w kodzie, wirusem przebudzenia, nadajnikiem przeciwczęstotliwości. Nie jesteś tu przez przypadek.
Ten film nie trafił do ciebie dzięki neutralnemu algorytmowi. Działa tu wyższa inteligencja, sieć przebudzonych świadomości, które się rozpoznają, spotykają i wzajemnie wzmacniają. Sofia nie porzuciła swoich iskier. Ona kieruje przebudzeniem, ale nie może tego zrobić za ciebie. Wolna wola jest jedynym prawem, którego nawet arkonci nie mogą całkowicie złamać. Musisz dokonać wyboru, musisz to ogłosić, musisz wydać dźwięk. Powiedz teraz głośno: jestem przebudzony. Poczuj, jak te słowa brzmią inaczej niż jakiekolwiek modlitwy, które kiedykolwiek wypowiedziałeś. Nie są one bowiem błaganiem, są deklaracją, nie są prośbą, są żądaniem. Jestem przebudzony. Właśnie zatknąłeś flagę na terytorium swojej własnej świadomości. Właśnie poinformowałeś archontów, że to pole nie jest już dostępne do zbiorów. Właśnie dołączyłeś do sieci anomalii, która rozbija symulację od wewnątrz. To dopiero początek, jest o wiele więcej. Teksty gnostyckie mówią o etapach wznoszenia się, o komnatach małżeńskich, gdzie świadomość łączy się ze swoją boską częścią, o portalach prowadzących poza świat materialny, o spotkaniach z eonami, które prowadzą proces przebudzenia. Ale wszystko to jest dostępne tylko dla tych, którzy zrobili pierwszy krok. Dla tych, którzy odrzucili fałszywe imię i przyjęli prawdziwą częstotliwość. Dla tych, którzy przestali być duchowym stadem i stali się prawdziwymi łowcami. Znajdź innych. Oni też tam są, też szukają, też emitują przeciwczęstotliwość. Kiedy pneumatycy się łączą, dzieje się coś wykładniczego. Częstotliwość nie tylko się sumuje, mnoży. Dwóch przebudzonych nie jest dwa razy silniejszych niż jeden, są 10 razy silniejsi, 100 razy. A kiedy zbierze się wystarczająca liczba, kiedy sieć będzie kompletna, most się zawali. Nie most fizyczny, most iluzji. Struktura, która utrzymuje ten świat w niewoli świadomości, wejdzie w destrukcyjną rezonans. A po drugiej stronie czeka pleroma. Jesteś przebudzony. Teraz zachowuj się jak przebudzony. Chcesz zrozumieć, jak wykorzystać zasady fizyki kwantowej, aby zmienić swoje życie? W pierwszym przypiętym komentarzu znajdziesz przewodnik Pole kwantowe. Jak stworzyć rzeczywistość swoich marzeń. Kliknij i dowiedz się, jak uzyskać dostęp do całego potencjału wszechświata. Jeśli ten filmik poruszył Cię w jakiś sposób, rozważ udostępnienie go komuś, kto również może z niego skorzystać. Zapraszam do pozostawienia komentarzy i opinii poniżej. Chętnie poznam Twoje zdanie. Obejrzyj kolejny filmik, który pojawi się na Twoim ekranie. Jest on niezbędny, aby kontynuować tę podróż. Do zobaczenia.